Szczęść Boże, kochani, po raz kolejny. Pozostajemy nadal w sferze tych naszych duchowych potrzeb i dzisiaj Słowo Boże podpowiada nam kolejną z nich. Dzisiaj Słowo Boże podaje nam potrzebę uwielbienia, bo dzisiaj Maryja w Ewangelii wyśpiewuje swój hymn uwielbienia: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Bo wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, Jego imię jest święte. Myślę, że doskonale znamy ten tekst. Popatrzcie, Maryja uwielbia Boga, bo rozpoznała tą wielką łaskę, ten wielki zaszczyt, jaki jej Pan Bóg uczynił, że stanie się matką Jego Syna. I do tego zachęca także nas, żebyśmy również uwielbiali Boga, żebyśmy również rozpoznawali każdego dnia to wszystko, co od Niego mamy, co od Niego dostajemy. A przecież dostajemy tak wiele. Wystarczy otworzyć na to oczy. Jak mało w naszym życiu, w naszej modlitwie jest dziękczynienia. I widać to szczególnie w intencjach mszalnych. Popatrzcie, w większości prosimy o zbawienie dla naszych bliskich zmarłych. Prosimy o Boże błogosławieństwo, wszelkie łaski. Bardzo mało jest tych intencji dziękczynnych. Mało dziękujemy. A przecież do tego zachęca nas dzisiaj również Maryja. Swoją piękną postawą, pięknym hymnem Magnificat zachęca nas do uwielbiania Boga każdego dnia. Wszyscy zakonnicy, księża tym hymnem każdego dnia sławią Boga. Dodatkowo uwielbienie jest chyba najlepszą i najprostszą formą wyznania Bogu miłości. Miłość i uwielbienie to są słowa ze sobą bardzo złączone, można powiedzieć sprzężone ze sobą. Tak jak w miłości dwojga ludzi. Ten, kto kocha, zazwyczaj uwielbia. Można też tych słów używać zamiennie. Jeszcze inni psychologowie, naukowcy twierdzą, że uwielbienie jest podstawą zdrowego związku. I popatrzcie, dlaczego tego nie przenieść na grunt naszej wiary, na, nasze, na grunt naszej relacji z Panem Bogiem. Jeśli chcesz, żeby Twoja relacja z Bogiem była zdrowa, była piękna, żeby się ciągle rozwijała, uwielbiaj Go. Dziękuj Mu każdego dnia za dobro, ale także za te trudne doświadczenia, jakie Cię spotykają, bo w nich także Pan Bóg ma zawsze dla nas jakąś lekcję.